Cześć kochani, witam Was na kanale Helen dla miasta Opole. Dzisiaj obchodzimy Światowy Tydzień Przedsiębiorczości i Opole nie jest wyjątkiem. Już drugi dzień z kolei odbywają się dużo różnych ciekawych wywiadów i w tym odcinku Was zabieram na jeden z tych wydarzeń. W tej chwili jestem w NCCP, gdzie już drugi ciekawy gość. W ogóle w ten tydzień przedsiębiorczości można spotkać dużo wspaniałych ludzi, gości, którzy dzielą się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i ciekawym poglądem na prowadzenie działalności i przedsiębiorczości. Jedna z części tego świętowania jest Startup Mixer, który odbywa się dzisiaj w czwartek w Opolu o 18:00 i właśnie w kolejnym odcinku na pewno tam Was zabiorę. To już będzie 39. edycja. Ta na pewno też będzie bardzo i bardzo ciekawa. Także chodźmy i zobaczymy, co ciekawego przygotowali dla nas organizatorzy Światowego Dnia Przedsiębiorczości w Opolu.
Dzisiaj na Światowym Tygodniu Przedsiębiorczości w Opolu miałem przyjemność wygłosić prelekcję o wyjątkowej firmie Marco, o kluczowych czynnikach sukcesu, czyli jak budujemy wysoko świadomą organizację opartą na wartości, ciągłym doskonaleniu i pracy na rzecz lokalnej społeczności. A bardzo jestem taki zadowolony i jest to bardzo budujące, że bardzo wielu młodych ludzi przyszło zobaczyć ten wykład i wydaje mi się, że było to dość inspirujące i bardzo ciekawe w ich przyszłej karierze zawodowej, budując firmy i inne organizacje społeczne. Więc uważam, bardzo fajnie spędzony czas, duża wartość dodana, bardzo fajna organizacja. Tutaj wydaje mi się, że będziemy współpracować i z Politechniką Opolską, i innymi organizacjami w celu promowania tego modelu biznesu, który my tworzymy.
Teraz już mamy krótką przerwę, a za 15 minut wchodzi książę, który opowiada historię rycerzy, o jednym rycerzu i modelu biznesu, który on tworzy. Dość ciekawe. Rycerze w biznesie.
Kula armatnia. Możecie sobie wyobrazić, co to za masakra była. Nie ma ojomów, nie ma szpitala, nie ma tych wszystkich rzeczy, które dzisiaj są. Ignacy leży na zamku. Co robi facet, jak się nudzi? Jak się facet nudzi, to zasadniczo szuka głupot, tak? I zaczyna robić głupoty. Ale jak się ma nogę rozwaloną, to za bardzo nie ma takiej możliwości, więc leży i prosi o coś do czytania. Tylko chodzi o to, żeby zobaczyć, jakie są moje motywacje.
Czyli wchodzę głęboko, próbuję zobaczyć, co mną kieruje. Zainspirować jedną osobę, to to już będzie bardzo dużo. To to będzie rzeczywiście coś, co przyniesie owoc, bo moje życie staje się owocne, moje życie staje się rzeczywiście przesłaniem dla innych ludzi. Żeby znać siebie, żeby być człowiekiem, który obserwuje siebie. Pamiętacie, zacząłem od tej opowieści, kiedy czytał te dwie książki. I ta prosta rzecz na początku jego drogi zmiany, nawrócenia. Widzę, że coś się we mnie dzieje i widzę, że te emocje, te poruszenia zostawiają we mnie jakiś skutek.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Kramer i jestem jezuitą, a podczas swojego wystąpienia próbowałem pokazać, że XVI-wieczny rycerz Ignacy Loyola może dzisiaj nauczyć współczesnego człowieka tego, jak być dobrym liderem, jak siebie znać, swoje mocne i słabe strony. Mam nadzieję, że troszeczkę udało mi się zainteresować moją publiczność.
Cześć, nazywam się Monika Czaplicka, jestem szefową agencji Social Media Łobuz, a znana jestem z tego, że preleguję na różnych wydarzeniach, między innymi dzisiaj tutaj w Parku Naukowo-Technologicznym, właściwie w Amfiteatrze, z okazji Tygodnia Przedsiębiorczości w Opolu. Mój wykład będzie na temat tego, jak wykorzystać media społecznościowe do tego, żeby uwieść swoich klientów. Czyli krótko mówiąc, omówimy sobie tak naprawdę strategię social mediową po to, żeby wiedzieć, gdzie publikować treści, jakie treści najlepiej się w internecie roznoszą, no i oczywiście jak najlepiej sprzedają, ponieważ bardzo wiele osób ma duży problem z tym, jak na przykład mierzyć efektywność swoich działań, więc o tym też porozmawiamy. Dowiecie się też o tym, jak grupę docelową sobie dobrać. Krótko mówiąc, taki absolutny must have, jeśli chodzi o przygotowanie swojej strategii social mediowej, no i w ogóle obecności w mediach społecznościowych.
Kochani, jak widzicie, na Światowym Tygodniu Przedsiębiorczości czeka nas dużo wspaniałych gości, ciekawych wykładów, wspaniałych i interesujących prelegentów i to już jeszcze nie koniec. W tym roku w Opolu odbywa się Światowy Tydzień Przedsiębiorczości w ciągu 3 dni. Warto skorzystać, warto przyjść i zobaczyć. Całą informację można znaleźć na Facebooku. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Czekam na wasze łapki w górę, subskrypcje i do kolejnego odcinka. Wszystkim pa!